No.
Dobra, biorę gaśnicę ze statku i idę tam.
Mogę iść z tobą?
Nie, nie możesz.
O nie.
Kurwa, zjebałeś na samym kurwa początku. Było kurwa być od początku, było kurwa lepiej.
W lewo teraz, Enigma, w lewo, w lewo.
W lewo? W lewo, okej. O kurwa.
Widzisz to? No musisz przez drzwi.
<laughs>
To musisz otworzyć. Otwórz. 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 O. <laughs>
No nie.
To nic nie da. O nie, gasisz.
O nie, daję, gaję. Gasi się, patrz.
Nieźle. No jak, jak możesz wziąć moje...
<laughs> To jest wyglądek, kurwa, na dole.
Jakie to cieplusie tam jest, to się świeci aż. Ole dojebałem tam łopatą, kurde, uranu jak węglem.
Czy może Anno, chodź tu szybko. Jesteś?
Idę.
Słuchaj, ty będziesz tu kurwa stał i cały czas kurwa gasił, a ja tam zejdę po niego. Żeby go kurwa wyciągnąć.
Wezmę drugiego Fire Extinguishera.
Lepiej po prostu weź wajchę niżej w reaktorze.
Jest przy mnie, jest przy mnie, jest przy mnie drugi. Ja się boję kurwa tu wejść, że, że się podpali znowu. Ja potrzebuję, żeby on kurwa gasił cały czas.
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, Murdoch, e, nawiguj mnie.
No, wejdź do góry i w lewo. Jak...
Ja się boję, że to wiesz, jakiś kurwa jest...
Na samą górę i znowu w lewo.
Że to jakaś kurwa dziura, że gdzie się poświęca kurwa ludzi, nie? Dobra, i cały czas kurwa gaś tak. Cały, cały, cały czas tak trzymaj, cały czas tak trzymaj. Ja złażę po niego.
Weźcie zapasową gaśnicę potem.
Kurwa, ale on ciężki.
Pierdolę. Możesz mnie w ogóle... O, możesz.
Dobra, biorę, targam się.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Daj to, daj, daj Anlowi targać, przecież on ma perka na to.
Dobra, Anno, targaj.
No ja mam...
I okej.
<laughs>
Zabieraj go stąd.
Ja wezmę sobie po prostu podmienię tą.
Zabieraj go stąd. Zabie... Kurwa!
No, co ty robisz?
Dobra, yy, i tak za...
Głupia gra.
z- biorę zapasową gaśnicę. Powiedz, jak go wytargasz zaraz.
No, podmień gaśnicę.
Tylko poczekaj chwilę, bo będę musiał wajchę.
No, on już jest, on już jest na miejscu.
Wajchę.
Tak, i wajcha ten, fizion wajcha na maksa, turbina wajcha na, na dół.
Kurwa, ta też nie jest pełna, chuj.
Dobra, jakąś co ma dużo.
Obie mają tyle samo. Dobra, yy, jeszcze raz, jak?
Fizion na maksa,
Lewa na maksa, prawa na...
Fizion na maksa?
prawa na dół.
Dobra.
O, dobrze ci idzie.
Uju.
Kieruj mnie!
<laughs> Na dół, na dół. I, i, i w prawo, i na dół.
To statek? Dobra, i co teraz? Jest, bezpie- jest bezpieczne?
Tak, o, znowu się jara.
<laughs> Gdzie masz jego trupa?
Znowu się jara. O, o, zrespiłem się.
U niego w mie- na miejscu.
Jewo?
Nie będę widział jebnięcia. Daj, daj mi moje graty.
No tu po prawej masz swoje graty.
O, nice.
Jaki byłeś czarny.